Cześć! Z tej strony Kubuś. Pewnie nie rozpoznajesz mnie, ale zobacz na mój kanał. Zobacz, ile mam subów, ludzie. Zobaczcie, ludzie. Tak, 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 tak. Daj mi suba, bo będzie, będzie, będzie więcej piosenek. Ek, ek. Teraz, teraz jestem Kubusiem, Kubusiem. Teraz, teraz będę popularny, popularny. Teraz, teraz, teraz będę popularny. Tak jak myślisz, będę popularny. Teraz zobacz to, jak pięknie śpiewam i doceń to tak, baby. Myślisz, że nie umiem śpiewać, jednak się mylisz bardzo. Teraz ja, teraz ja będę popularny. Tak, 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 tak. Jest, tak, tak, tak. Nie umiem, nie umiem śpiewać dam, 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 dam. Nie umiem, nie umiem śpiewać cały czas. Tak, teraz, teraz. To jest pierwsza piosenka, ej. Nie lubię, nie lubię hejterów Kubusia. Jeżeli jesteś, jesteś nim, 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 to umrzesz, to umrzesz. Tak, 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 tak. Jeśli jesteś nim, to, to won mi stąd z tego kanału i doceń, jak śpiewam. Nie lubię, nie lubię hejterów, dam, di, dam, dam, dam. Nie lubię, nie lubię hejterów, bo hejtują mnie. Nie lubię, też nie lubię hejterów Blanki, przecież ona ma najlepsze piosenki świata, baby.